Cześć widzowie, z tej strony Kuba i dzisiaj będziemy nagrywać Sigma Boy Obby, oczywiście na kanale Life and Music, i będzie wreszcie jakieś obby na kanale, więc fajnie. I zacznijmy sobie, że mamy tutaj takie coś i wy macie tą wkurzającą muzykę i ja nie mogłem tego usunąć, ale wiem, że no chciałem wam to nagrać wcześniej, ale tak naprawdę to miał być mój drugi odcinek, przyznam się, ale no nie nagrałem go jako drugi, bo montowanie tego filmu po prostu mi nie wyszło i po prostu ja nie mogłem tego zrobić i więc teraz, jak widzicie, jest już ten czas, żeby to wstawić na naszego YouTube'a, bo po prostu na serio wreszcie ten, ta gra, ten odcinek się tego doczekał i w ogóle to yy, yy, ten odcinek ja już nagrałem jakiś miesiąc temu, drugi raz i przyznam wam się szczerze, że no powiem wam, że chciałem wam to zmontować wcześniej, ale no nie udało się, nie pykło mi, więc y, teraz y, muszę y, zrobić, y, wreszcie wam to wysłać, no bo po prostu fajnie by było, gdybyście wreszcie to dostali. I mamy już poziom szósty i teraz mamy tutaj takie, taką ścieżkę, nie wiem jak to nazwać. Y, w ogóle tu się wszystko właśnie na tym opiera. To jest, to jest taka galaktyka i tą grę ja już przyznam się, że nieraz w to grałem, bo grałem to pięć razy. <laughs> Wszystkie pięć razy próbowałem wam to nagrać. No ale mówię wam, nie pykło. Tutaj mamy tą Marię i tą drugą. Yy, tak. W ogóle to robię to już po, po, po sezonie Sigma Boy. Yy, bo już jest Sigma Girl, który też już, który w ogóle nie był popularny, znaczy był przez dwa tygodnie raptem. Więc tak, i tutaj mamy czerwone te, yy, no te czerwone linie, których jak wiecie, to ja nienawidzę, więc w tej grze też są takie rzeczy i naprawdę no ja tego nienawidzę, bo ja zawsze się o to potykam. Tak samo takie błotko, które ja teraz się jak zawsze musiałem przewrócić, wywalić. I tutaj mamy kolejne to, czemu my to drugi raz przechodzimy.
Nieważne, ja mogę sobie zawsze pominąć etap, bo ja w to już grałem, jak mówię, i mam taką funkcję, bo to jest taki, bo to jest taki system tej gry, że no ma taką funkcję, bo jak widzicie, to mamy tutaj skip stage, to to jest za Robuxy, a jak ja sobie te strzałki przy levelu y, pominę albo na odwrót, to nic się nie stanie i nie, nie zapłacę Robuxów. Jak widzicie, przeszedłem sobie etap, bo już mi się naprawdę nie chciało tego robić i jesteśmy na dwunastym. Yy, tak, i teraz idziemy tutaj. Okej. I okej, mamy teraz te posągi Sigmy. Okej, okej. To jest takie średnie, bym powiedział, bo mi się już znudziły te posągi. I wiem, że tutaj chyba pominę ten etap, na serio. Mm, nie, to jest niemożliwe, mówię wam. To jest niemożliwe. Wiem, to musiałem to przejść. Spróbuję jeszcze raz, ale... No nie, no sorry, no nie będę tego robić. Kolejne yy, moje marzenie, w którym się wywaliłem jak zawsze i tak się stanęło, no trudno. W ogóle to yy, mój cel, moje marzenie to jest yy, dziesięć tysięcy subskrypcji, yy, yy, żebym mógł nagrywać wam live'y tyle, ile po prostu, że bez limitu, bo chcę wam nagrywać live'y właśnie gram i jak zbieram subskrypcje czy coś takiego. I no, y, jeśli będę miał tysiąc subskrypcji, to będę miał taką możliwość i no, wtedy będę miał to nielimitowane i dziesięć tysięcy też bym chciał, żebyśmy byli w jednej dziesiątej do zebrania, y, y, do kawałka tego przycisku do YouTube'a. Tak samo kawałek przycisku do YouTube'a będzie z tymi tysiącami subskrypcji, więc jakbyście mogli, to zostawcie, zejdźcie na dół i możecie po prostu dać tego subika, bo naprawdę to marzenie już mam po prostu od dzieciństwa. Znaczy mam jakby około, że jakby pięć lat temu i od pięciu lat może właśnie, żebym był właśnie na mediach społecznościowych i bardziej się po prostu rozwijał internetem, tak samo jak y, właśnie y, na TikToku próbowałem to robić i nawet mi to wychodziło, ale to był cringe, to był na serio wielki cringe, więc No po prostu zostawię to już bez komentarza, co było wcześniej, ale teraz mamy YouTubka i po prostu na nim nagrywamy filmy, że jakby ja byłem takie nie, nie wciągnę się w YouTube'a i się jednak wciągnąłem, więc no widzicie, że mm, ciągle się zmieniamy, ciągle myślimy o czymś innym, więc tak to już jest i tak czy inaczej teraz y, jesteśmy na płytach Sigmy, znaczy płytach tej płyty tej Sigmy Boy, chociaż wątpię, że taka istnieje. Napiszcie w komentarzu tak na serio. Subujcie, lajkujcie. No, mówię. Powiedziałem wam moje marzenie. Jest ono no po prostu takie, bardziej takie, wiecie, już dość wymagające, ale naprawdę yy, będzie super i pokażę wam twarz na tysiąc albo na dziesięć tysięcy y, subów. Zależy, czy jeśli będziemy teraz szybko y, nabijali suby, to będzie to tak, że y, no, postaram się na tysiąc subów to zrobić, a jeśli będzie to trwało długo, wolno, czyli na przykład ja będę miał pięćset subskrypcji pod koniec y, roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no to po prostu żebyśmy, żeby było, żeby było tempo, tempo, żeby było z tymi subskrypcjami. Telefon mi po prostu banuje. I właśnie, yy, yy, ja robiłem unboxing iPada. Czemu wam tego nie dałem na shorty? No dlatego, że odbiła mi się yy, tam moja twarz. No po prostu nie, yy, YouTube mnie od razu o tym powiadomił, że jest tam pokazana twarz nagrywającego i się z tego cieszę, że YouTube od razu to oznaczył jako prywatny, a nie dalej to było dostępne, bo to by zdobyło dużo y, wyświetleń i po prostu no, no nie byłoby takiej ten frajdy z, y, z nagrywania tego, że kto wam nagrywa. I proszę was o to, żeby po prostu na razie z tą twarzą nie przesadzać, bo twarz wam obiecuję, że pokażę, to się stanie. Jeśli utrzymamy tempo do y, takie, że zdobędę pięćset subskrypcji y, do końca wakacji, to Wydam, wydam singiel, piosenkę, jak tam kto mówi, na, na YouTube'a, Spotify'a i Apple Music. Chyba tak, nie wiem, zobaczę, czy na Apple Music będzie to wykonywalne, ale raczej będą właśnie te trzy streamingi i pamię- pamiętajcie, że na pewno no, wydam ten singiel. I też y, teraz mamy labirynt, więc teraz może się skupmy na grze, a nie o sprawach technicznych i właśnie obeszliśmy labirynt, jesteśmy na poziomie trzydziestym. Mamy tutaj takie bardziej normalne płyty, bo wcześniej mieliśmy te czerwone z tym czerwonym, żeby po prostu nie wejść na to. Teraz tutaj mamy lekko łatwiej. No tak, i jeśli na serio mm, macie jakieś polecajki na gry, to yy, piszcie w komentarzach, bo <laughs> ja, ja tracę pomysły, na serio, tracę pomysły. Ym, po pierwsze, ten, ten film wychodzi w środę, w, śro, w środę, czekajcie, którego? dziesiątego lipca, a ja to nagrywam siódmego, czyli w poniedziałek. I muszę wam jeszcze nagrać, zmontować odcinki na następny tydzień, bo na następny tydzień wyjeżdżam i po prostu, żebyście te filmy mieli, bo po prostu jeśli ich nie będzie, to trochę lipka, że będzie ten tydzień wolny, bo jednak chciałbym utrzymać to tempo y, y, tych filmów, żeby one trzy cztery na tydzień się pojawiały na kanał, żeby było tych filmów więcej po pierwsze, bo na razie to się zatrzymałem i no teraz próbuję regula- regularnie to robić, więc tak i dalej płytki i już, no tak. Jeśli chcecie jakieś vlogi, to też piszcie ten na kanale, na, pod, pod y, filmem, na, na komentarzach, jeśli macie, jeśli właśnie macie jakieś polecajki, no i po prostu, no wiecie, o co chodzi. Tak czy inaczej, y, jesteśmy na poziomie trzydziestym pierwszym. Cieszę się. I to jest to, co ja bardzo lubię i co nagrywałem wam. Ten film by trwał y, jak, y, bardzo długo, bo aż y, y, d-, może nawet czterdzieści minut, z tego powodu, że ja właśnie tego nie umiem przejść. Że jakby to jest łatwe dla mnie teraz. I na serio nie jest takie trudne. Ja myślałem, że to jest takie trudne, a to w ogóle nie jest takie trudne.
No ja jednak spadłem, ale, naj, ale najwyżej nie wiecie gdzie. Zawsze możemy pominąć etap teraz. Okej. Skupmy się, bo naprawdę już za dużo gadam. Ale ogólnie to jesteśmy teraz tutaj na piłeczkach takich fajnych, trzydziesty czwarty poziom. No okej, dobra, jest lepiej. Mm. I z tego, co mi się wydaje, to w tej grze powinno być ile poziomów? pięćdziesiąt? Tak, pięćdziesiąt. No to mam jeszcze kilka. Więc tak. I idziemy po drabince, jak widzicie, to prawie bym nie odhaczył yy, poziomu, więc byśmy mieli trzydzieści pięć, trzy, teraz trzydzieści cztery, tak jak było wcześniej, i na szczęście się wróciłem, bo wtedy byśmy nie mieli tego zaliczenia, że ukończyliśmy i nie dostanę pucharka. I tak czy inaczej, czy to jest zjeżdżalnia? Nie. Wiecie, jak ja nienawidzę zjeżdżalni w Robloxie. Na serio, to jest... Laguje się Roblox, na serio. Laguje się. No zobaczcie, jak ja wyglądam. Ale okej. Dobra, udało się nie spaść. Brawo dla mnie. Zaliczyłem etap. Dobrze. Mm, tutaj po kosteczkach Sigma Boy oczywiście. I idziemy tutaj, gdzie nie chciałbym być. Ale okej, musimy, musimy przejść etap. Chociaż ja większość etapów pomijam. No i dupa. Musimy to robić jeszcze raz. Dobra, nie, nie robię. Pomijamy etap. Co tu się stanęło? A nie, nie, dzięki. Ja robię czterdziesty. Jeszcze dziesięć etapów, na serio, fajnie. Nie znoszę właśnie takich horrorów. To jest, to jest jeden z najgorszych yy, obi, znaczy ogólnie takich parkurów. To jest najgorsze, nie znoszę tego. Nasze czerwone blokady jak zawsze. Yy, przejdę to. Już nie będę tak oszukiwał, już nie będę. No, przejdziemy to. Dobra, mamy to. I teraz się nie, nie wydupić. Jej, nie wydupiłem się. Jej.
Oki, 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 dobra. Mamy to. czterdziesty pierwszy etap. Nie wiem, gdzie jest koniec. Tak szczerze.
Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез. Понял? Sigma, sigma boy.
Okej, no nie, to jest najgorsze. Nie, nie wiecie, jak ja tego nie znoszę.
Точно будешь мой, мой Sigma, sigma boy. Я икона твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял? Sigma, sigma boy, но не мой. Мальчик так не мой, смотрит никуда.
Okej, jesteśmy tutaj wreszcie.
Буду ждать, когда ты соберешься.
No kur...
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Jesteśmy tu. Co, wystarczy skoczyć? Okej, okej. Okay. Czy, co ja zrobiłem? Przepraszam bardzo. To są żarty. Czy ja jestem mądry? Nie, nie będę tego przechodzić. Sorry, sorry, sorry. To jest nie, to nie jest na moje nerwy. Zróbmy to, to jest łatwiejsze.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет
Dobra, pamiętajcie, żeby subować y, kanał. Pamiętajcie, żeby zostawić lajki, jeśli wam się podoba odcinek. Y, filmy będą teraz często, trzy cztery razy. A my właśnie dołączyliśmy, ups, nie mamy poziomu zaliczonego. Dobra, mamy, jesteśmy już po tym. Y, jest tutaj jeszcze jedna gra, y, więc to jest Brainrot Obby. Jeśli chcecie, żebym w to kiedyś zagrał, y, to piszcie w komentarzach, zostawiajcie, jak mówiłem, lajki, suby i wreszcie, tak, cieszę się, przeszedłem to i wreszcie wam to nagrałem. Śpiewamy piosenkę, więc no widzicie.